Europa jest podzielona.
Reveal
Ponieważ istnieją różne ścieżki reformy, widzimy dwa obozy.
E U
Mianowicie federaliści, którzy zdają się przeważać politycznie na Zachodzie, i sceptycy, których znajdujemy przede wszystkim na wschodzie Unii.
politically In Western Europe, secularization is very far progressed, and uh, the question whether it will be possible to bring, bring France or, or, or Germany, for example, back to some form of Christian and patriotic cultural uh, uh, culture is, uh, is, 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 is quite difficult.
Sekularyzacja w Europie Zachodniej poszła bardzo do przodu, a kwestia możliwego powrotu Francji czy Niemiec do pewnego rodzaju chrześcijańskiej i patriotycznej kultury jest dosyć trudna.
So I'm not much sure if this will be feasible, at least on the short run.
Więc nie wiem, czy to będzie możliwe, przynajmniej w perspektywie krótkoterminowej.
Powrót do czterdziestu państw krajowych, których wielkość nawet nie zbliża się do wielkości miasta chińskiego, nie może być trwałym rozwiązaniem.
Cannot be a lasting solution, because otherwise our continent would become a patchwork of quarreling small states, which would quickly be degraded to pawns of the new great powers in the West, East, and the South.
Nasz kontynent podzieliłby się na taki patchwork kłócących się ze sobą małych państw, które szybko zostaną sprowadzone do roli pionków przez wielkie potęgi.
But yes, the E U sceptics have very good arguments too on their side. And it should be noted, on the other side, uh, when it comes to the Ukrainian crisis, we see more and more divide within Western Europe, which is not so much interested in the Ukrainian crisis, which is more globalist, leftist, culturally, transhumanist, secularized.
Z drugiej strony, jeśli chodzi o kryzys ukraiński, to widzimy coraz bardziej wyraźny rozłam w Europie. Mamy Europę Zachodnią, która nie jest zbytnio zainteresowana kryzysem ukraińskim, która jest bardziej globalistyczna, lewicująca kulturowo, a nawet transhumanistyczna, zsekularyzowana.
Potrzebujemy sumienia, które nakazuje nam utwierdzać się w swoim istnieniu. Zawsze, kiedy patrzymy na to, co dzieje się na świecie, wracamy do punktu wyjścia, czyli zastanawiamy się, kim powinien być obywatel europejski.
W Europie dzisiaj doświadczamy bałkanizacji, fragmentaryzacji kulturowej. Ludzie chcą żyć tak, jak inni do nich podobni. To rodzi fragmentację, to rodzi nawet separatyzm polityczny.
Kultura z jednej strony staje się coraz bardziej sfragmentaryzowana, tracimy to, co islamski myśliciel średniowieczny Ibn Khaldun nazywał asabija, czyli zgodna jedność nakierowana na jakiś cel.
Współczesne państwa europejskie są nieodpowiedzialne. Spójrzmy na europejskie budynki w Brukseli, w Luksemburgu, w Luksemburgu, w Strasburgu. Są to abstrakcje, one nie mają nic wspólnego z architekturą czy z Europą.
Piękno to jest coś wspólnego dla wszystkich ludzi. Piękno łączy, a brzydota dzieli.
Then we have an east of the European Union, led by Poland, uh, but also other states, uh, which is more and more uh, based on patriotic cultural values and that is wishing and willing also to defend these values by supporting the Ukrainian fighters.
Dalej mamy wschód Unii Europejskiej, na czele którego stoi Polska, ale również inne kraje, które bardziej opierają się na kwestiach kulturowych i które chcą i mają nadzieję na obronę tych wartości przez wspieranie obrońców Ukrainy. I to właśnie daje mi nadzieję, jeśli chodzi o Europę, że przynajmniej na wschodzie nadal obecny jest dobry duch Europy.
And that is what is giving me hope for Europe, that at least in the East there is still something left of the good old spirit of Europe.
Called in the past uh, Polish-Lithuanian Commonwealth.
Kiełkuje u nas dzisiaj to, co w przeszłości nazywano Rzeczpospolitą Obojga Narodów, Polski i Litwy.
Maybe not all of you are aware, it was this tra- uh, tremendous, uh, powerful social organism uh, encompassing Poland, Lithuania, Belarus, parts of Ukraine, which created something that historians refer to uh, as a country without stakes, which the area of, well, uh, religious wars in Europe created this kind of area of tolerance that lasted centuries.
I był to wielki organizm społeczny, który obejmował Polskę, Litwę, Białoruś, część Ukrainy i który doprowadził do czegoś, co historycy nazywają krajem bez stosów. To był obszar tolerancji, który trwał przez wieki.
And what is
Opowieść o Polsce powinna być lepiej opowiadana na Zachodzie, także w Stanach Zjednoczonych. Dzisiaj są różne trudności. Polska na przykład przyjmuje masowo napływających uchodźców ukraińskich. Wiele inne sprawy powinny być dobrze znane.
Religious freedom, I think, is the foundation of all freedoms.
Myślę, że wolność religii jest podstawą wszelkich innych swobód, a także wolności do dążenia ku prawdzie i ku pięknu. Dla mnie to zresztą jest tożsame.
I think uh, once again, uh, a return to Christianity, at least for Western Europe, will be very difficult.
Jeszcze raz podkreślam, że powrót do chrześcijaństwa, przynajmniej w Europie Zachodniej, będzie bardzo trudny.
Uh, I think here in, in the east of the European Union, Christianity is still an important value.
Myślę, że tutaj na wschodzie Unii Europejskiej chrześcijaństwo nadal jest ważną wartością, ponieważ jest żywą religią.
On the one hand, because Christianity is still a living religion. On the other hand, because at least also it is still very present as a, as a positive form of cultural patriotism.
Z drugiej strony, ponieważ nadal jest obecna jako pozytywny przykład kulturowego patriotyzmu.
I think there is no other alternative than to develop in the entirety of Europe a positive relationship to Christianity.
Myślę, że nie ma żadnej innej alternatywy niż zbudowanie w całej Europie pozytywnego stosunku do chrześcijaństwa. Nasza cywilizacja jest oparta na chrześcijaństwie.
Our civilization is based on Christianity.
Nie można jej postrzegać bez odniesienia do chrześcijaństwa.
It cannot be understood without a reference to Christianity.
Chrześcijaństwo jest w pewnym sensie duszą Europy, więc jeżeli zrezygnujemy z chrześcijaństwa, cała reszta zacznie się kruszyć.
Christianity is the soul of Europe somehow. And so once we, once we scrap and cancel Christianity, all the rest will crumble.
To nie jest tak, że Polacy się nagle z dnia na dzień zmienili i dzisiaj są chętni przyjmować Ukraińców.
this was the, uh, the underlying cultural uh, t- uh, tenet of our culture was there in the past.
Tak nie jest. To jest źródłowy aspekt naszej kultury, obecny w przyszłości, a to także wiele znaczy dla przyszłości, ponieważ
This also means a lot for the future, because we will be kind of shaping or returning to these patterns.
Of new political philosophy, new sociology, new approach, new multiculturalism.
Te wątki będą tworzyły nową filozofię polityczną, nową kulturę, nową wielokulturowość.
Yeah, this is what I'm, I'm thankful to you, gentlemen, that you mentioned.
Unia Europejska, żeby się rozwijać, żeby była miejscem spokojnym, miejscem naprawdę dobrobytu, w którym nasze dzieci będą się czuły bezpiecznie i będą mogły kwitnąć, musi e, przywrócić te zmienne kulturowe, myślenie o tej spójnej kulturowej jedności. To jest bardzo ważne e, i trzeba to zrobić w sposób tolerancyjny, w sposób taki, który zagwarantuje, e, zagwarantuje przejście przez te wojny i kryzysy, można powiedzieć, suchą nogą.
European and Atlantic at the same time.
Dzisiejszy obywatel Europy powinien być patriotą, powinien opowiadać się za Europą i za relacjami transatlantyckimi.
Instead of focusing only on what is far away,
So we have to, to keep on uh, to uh, this, this main value and develop at least some form of sound patriotic Christianity that could be, of course, tolerant and inclusive to other forms of religion, but that should be assessed as being the main basis of our identity.
Więc musimy trzymać się tej fundamentalnej wartości i stworzyć przynajmniej jakąś formę rozsądnego, patriotycznego chrześcijaństwa, które będzie tolerancyjne i inkluzywne wobec innych form religijności, ale które należy postrzegać jako podstawę naszej tożsamości, której musimy bronić.
We have to defend that, and it is important also for Poland to radiate and emanate this conviction in order at least to touch the more conservative people in Germany, in France, Italy or Spain.
I dla Polski ważne jest promieniowanie tym przeświadczeniem, aby przynajmniej częściowo wpłynąć na bardziej konserwatywne osoby w Niemczech, Francji, Włoszech czy Hiszpanii.
W Niemczech bardzo ciężko jest omawiać takie tematy jak tożsamość kulturowa.
I tutaj właśnie ten kongres, to jest jego duża zaleta i uważam, że wiele takich podobnych inicjatyw powinno się odbywać nie tylko w Polsce, ale właśnie we Francji, w Niemczech, w Belgii, w państwach Trójmorza. Właśnie takich wydarzeń, które będą nam opisywały czy pytały o to, jak przywrócić tą europejską jedność. Budowa społeczeństwa obywatelskiego to jest, to jest główne założenie, które może nam to, to wszystko ułatwić, dlatego że społeczeństwo obywatelskie każe każdemu wziąć odpowiedzialność za swoją, najpierw wspólnotę tą małą, później za miasto, później za naród, później za wspólnotę cywilizacyjną. Oczywiście obserwujemy kryzys myślenia obywatelskiego i wydaje mi się, że trzeba go wspierać na wszystkich stopniach rozwoju kulturowego i rozwoju instytucjonalnego Unii Europejskiej.